Cześć, witajcie, tutaj Noel Buduje, a dzisiaj robimy komnatę Dumbledora. W środku zestaw się prezentuje właśnie tak, a kiedy odcepimy górną część, tylko nie chcę, żeby mi się tutaj rozpadło, o, to możemy sobie ruszać tymi częściami. Zestaw ma 6 minifigurek, w tym Harry z peleryną niewidką. Jednego zwierzaka, a raczej takiego kota. Sam zestaw z figurkami prezentuje się całkiem. Figurek na pierwszym piętrze, znaczy na najwyższym piętrze możemy zobaczyć miecz Godryka Gryffindora. Niżej to nie wiem jak to powiedzieć. Tutaj możemy zobaczyć gabinet Dumbledora plus jakieś książki i Feniksa. I też jakiś kapelusz. A na samym dole możemy zobaczyć bibliotekę. To już koniec na dzisiaj. Napiszcie, czy Wam się podobało. Pamiętajcie o subskrypcji i łapce w górze. Pa.